Czyli mieszkańcy Leszna mogą liczyć na coś wyjątkowego.
Oczywiście, że tak. Ja powiem, co mamy przygotowane. Myślę, że wieczór będzie wyjątkowy. Oprócz tego, że mamy zamówioną pogodę, gdzie już dzisiaj nie boję się powiedzieć, że nie wiadomo, czy będzie, czy nie będzie, bo ona będzie, bo będzie ponad 20 stopni. O godzinie 20 rozpoczynamy koncertem i to adepci Szkoły Muzycznej w Lesznie w postaci kwartetu trąbkowego i saksofonowego dadzą koncert. Potem rozpocznie koncert znany leszczyński zespół, zresztą na specjalne życzenie mieszkańców, Nie strzelać do pianisty. W połowie koncertu, czyli będzie przerwa dokładnie o godzinie 21. Na leszczyńskim rynku zostanie całkowicie wyłączony prąd. Jest przy okazji prośba do mieszkańców, żeby również to uczynili i będzie pokaz laserowy. On będzie trwał 12 minut i potem wznowimy dalszą część koncertu. Będą na pewno gry i zabawy dla dzieci. Teatr uliczny z Krakowa przyjedzie, będą najróżniejsze konkursy. Mamy przygotowane nagrody za każdy konkurs, także zapraszamy dzieci i młodzież do zabawy. Będą występy artystyczne, w tym roku też będzie innowacja, bo będą występowały dzieci z przedszkoli, ze szkół i z gimnazjów. Także to jest ta nowość. No będzie też trochę folkloru, będzie teatr na piętrze. Także ja uważam, że dla każdego coś miłego.
Dla każdego w każdym wieku znajdzie się coś w jego stylu.
Oczywiście, że tak. Oczywiście, że tak. Ja myślę, że każdy coś dla siebie znajdzie.
I impreza ta przeznaczona jest do wszystkich mieszkańców.
Oczywiście i do mieszkańców i nie tylko. Zapraszamy wszystkie ościenne gminy i gości z jak najdalszych stron.
Bardzo Pani dziękuję.
Ja również dziękuję bardzo i serdecznie wszystkich zapraszam.
Dziękuję. Dziękuję.